Cześć, tutaj Leszek, prowadzę bloga Elektryczny Dom. Dzisiaj o opaskach zaciskowych, opaskach nylonowych, zwanych inaczej trytytkami. No i jeszcze noszą różne nazwy. Ja już tutaj tak nie pamiętam, ale są takie najróżniejsze nazwy, że czasami człowiek dopiero orientuje się, co to może być. To są opaski zaciskowe, najczęściej kiedyś były metalowe, teraz są zaciskowe, wynalezione do układania przewodów w samolotach, wiązek. I później znalazły zastosowanie, no, można to powiedzieć, w elektryce, ale przede wszystkim teraz znajdują zastosowanie w gospodarstwie domowym, wszelakim oraz do zastosowań przemysłowych. Czym się one charakteryzują? To jest taka taśma. O, z jednej strony jest umieszczona taka zębateczka. O, ja tak polecę paznokciem. Słyszycie, jak to brzęczy, dlatego takie trrt, dlatego tak się nazywa trytytka. O. Tutaj mamy inny, oczywiście białe i czarne, powiem dlaczego takie kolory. Z jednej strony, jak się przyjrzycie, to tutaj jest ta zębatka. Z jednej strony są zakończone takim szpicem. Aha, ta zębatka jest tylko na jednej stronie, na drugiej stronie jest gładka powierzchnia. Czyli z jednej strony zakończona szpicem i z drugiej strony taką główką z otworem. Jak to działa? Działa to w ten sposób. Wezmę sobie małą opaskę, żeby Wam pokazać, jak to działa, ponieważ dużą, zaraz zobaczycie, pójdzie od razu do wyrzucenia. Czyli chociaż wezmę dużą, taką starszą, o tutaj zniszczoną. Czyli wkładamy z jednej strony w otwór końcówkę. Zobaczcie, jeżeli włożyłem z jednej strony w otwór, da się łatwo ślizgać. Czyli to nie jest ta strona, którą się używa. To jest ta druga strona. Jak nie będziecie wiedzieli, to z jednej strony nie zaciśnie, a jeżeli włożymy z drugiej strony końcóweczkę w ten otworek, o, to będzie charakterystyczny tryt. Posłuchajcie. O, chyba z tą samą stroną włożyłem. Albo trytytka jest, nie, jest po prostu uszkodzona. No, akurat dobrze, że się tak stało, czyli jest sam otwór. Zobaczcie, sam otwór jest, tam nie ma żadnej zapadki, czyli to jest wadliwa, wyrzucamy ją. Teraz wezmę z drugą, dobrze, że tak się stało. Niechcący, zobaczcie, tutaj jest otwór, ta główka z jednej strony i tam jest taka zapadka. O.
Czyli wkładamy to specjalnie szpic, żeby lepiej włożyć. Wkładamy i słyszymy charakterystyczne tryt. Dlatego wszyscy nazywają trytytkami. W każdym razie włożyliśmy z jednej strony i zobaczcie, co się dzieje. Ciągnę. O, nie da rady tego, oczywiście nie da rady tego wyciągnąć, tej końcówki. Po prostu możemy to mechanicznie rozerwać, ale raczej nie jest możliwe, żeby wyciągnąć tą końcówkę z tej główki. Ta zapadka powoduje blokowanie się kół zębatych. Można to oczywiście otworzyć, jeżeli tam podważymy to śrubokrętem, no ale to jest po prostu bardzo pracochłonne, nie po to używamy trytytek, żeby je teraz otwierać. Czyli zaciskamy, o, i już nie da rady po prostu tego otworzyć. Jest taka długość oczywiście, że ja to mogę obciąć. Zobaczcie. To pociągnę do końca i jeszcze raz ją mogę wykorzystać. Tylko w tym wypadku można jeszcze raz po prostu wykorzystać, jeżeli mamy jakąś długość. Inaczej to raczej nam się nie uda, trzeba za pomocą śrubokręta. Czyli już wiemy, że trytytki działają w ten sposób, że zaciskają. Stosuje się w elektryce do spinania wiązek kabli najczęściej. Ale co jeszcze, zanim do tego przejdziemy? Mają one oczywiście różne długości. O, jedne są takie długie, drugie są krótsze, cieńsze, o, malutkie. Białe i czarne od razu tutaj widzicie. Białe to są z takiego plastiku tworzywa, które jest odporne na promieniowanie ultrafioletowe, a białe jest mniej odporne. Po prostu szybciej ulega erozji na powietrzu, czyli popęka nam i naturalnie po prostu się uszkodzi. Czarne są pozbawione tego, są bardziej wytrzymałe. Jeżeli już białe i czarne wiecie, czyli czarne są lepsze, to również są różne szerokości, czyli mechanicznie są trwalsze niż te oczywiście cienkie. Tak samo zaciskają mocno, ale po prostu mechanicznie są te bardziej wytrzymałe, te szersze. Są dłuższe, czyli dłuższe wiązki kabli możemy zacisnąć, jak i krótsze. Teraz tak, dlaczego dłuższe? No wiadomo, Większe długości. Możemy zaciskać takie rurki peszla, to już dla kogoś, kto już prowadzi przewody w nich i taka długa, kilka takich rurek peszla, no to nie obejmiemy taką trytytką, tylko musimy zastosować jakąś dłuższą. Wiązki przewodów. Ja to na razie się skupiam na elektryce, ale one mają zastosowanie przede wszystkim gdzie indziej jeszcze te trytytki. Zobaczcie, jakaś wiązka przewodów. Zapinamy tą trytytkę. O, czyli opaskę zaciskową. Zobaczcie. O. No i taka opaska, o, powoduje, że one są spięte elegancko. Możemy ułożyć te wiązki estetycznie, zamiast stosować, dajmy na to, jakiegoś tam drutu, o, ogrodniczego, który musimy zaciskać, tutaj skręcać, to się nam rozkręci, no to możemy zastosować po prostu taką trytytkę. Końcówkę możemy obciąć nożyczkami, kombinerkami, czymś ostrym. Ja tutaj mam nożyczki i już jest ściśnięte, nie da rady tego rozerwać. Te trytytki, jak widzicie, mają szerokie zastosowanie do mocowania kołpaków, do mocowania banerów. Teraz była kampania wyborcza, do mocowania plakatów jakichś na słupach. Wszędzie, zobaczcie, mają zastosowanie właśnie te trytytki. W gospodarstwie domowym, do mocowania w ogrodnictwie, do mocowania jakichś tuneli foliowych, płacht, namiotów. No, najróżniejsze zastosowanie. Amerykanie nawet, zobaczcie na filmach, stosują to jako kajdanki. Z tyłu ręce można dać, z taką trytytką zacisnąć i można po prostu człowieka unieruchomić. One są stosowane, sprzedawane nie pojedynczo, bo to są ilości duże, a cena jest takiej trytytki od kilku groszy do kilkunastu groszy. Po prostu było śmiesznie sprzedawać je pojedynczo, to by były rachunki w wysokości 20 groszy. Sprzedawane są na takie paczki. O, po 100 sztuk najczęściej. Tutaj są dłuższe, czarne. Piszę na takiej opasce tutaj, jaka jest długość, 290 w tym wypadku i szerokość 4,8. I piszę opaski kablowe na tym. 290 na 4,8. Fi maksymalne jeszcze, jakie możemy objąć, 78 mm. Czyli widzicie, są opisane. Na niektórych nie jest to opisane, zaraz sprawdzę. O, tutaj jest jakaś inna. Też 3,6 na 200, 100 pakowane, nie ma jakie fi.
I są po 100 pakowane. Radzę mieć takie trytytki w domu, one się zawsze do jakichś najróżniejszych rzeczy przydają, także mi trudno czasami spamiętać zastosowanie, do jakiego używają ludzie te trytytki. Ja używam też na działce właśnie do sobie tam segregowania tych wiązki palików.